Odpowiedzialności. Jest tak, że że ja często mówię, że masz być odpowiedzialna, że jesteś odpowiedzialna za twoje dziecko, za to, jak ono się zachowuje, że to ty w jakiś sposób jesteś odpowiedzialna, to bardzo dużo mam rodziców w ogóle, coś taka jestem, no, rodziców podchodzi do tego, że o Jezu, czują się jakby tacy, nie wiem, przybici tą informacją, to i mnie się wydaje, że problem jest w tym pojmowaniu słowa odpowiedzialność. Odpowiedzialność tak w naszym języku, w naszym ujęciu, to jest takie przygnębiające, no bo to znaczy, że ja coś zrobiłam źle albo dobrze i teraz ja jestem odpowiedzialna za to. Odpowiedzialność też pociąga jakby konsekwencje, że jeżeli ja coś tam zrobiłam czy nie zrobiłam i to było takie czy siakie czy owakie, to teraz ja mam ponosić konsekwencje tego. I odpowiedzialność też wiąże się z czymś takim jak poszukiwanie winnego. To znaczy właśnie jest winny, który jest odpowiedzialny za to, że coś się tam podziało, czy się nie podziało. I ta osoba też no właśnie ma ponieść konsekwencje tego. I ja nie mówię w takim sensie odpowiedzialności. Ponieważ zobacz, jeżeli na przykład się stanie tak, że jesteś zdenerwowana, bo twoje dziecko, nie wiem, na przykład przychodzisz do domu i wchodzisz, a tam Saigon. Wszystko porozwalane, dzieci się albo bawią, albo biją, wchodzisz do kuchni, po prostu wszystko też porozrzucane i zaczynasz się denerwować. Najpierw się pojawia frustracja, jakieś tam poddenerwowanie i w końcu przechodzisz do złości. I teraz tak, nawet jeżeli te dzieci jakby zrobisz, że one będą odpowiedzialne, na niej się wydrzesz, zagonisz do sprzątania, no nie wiem, no cokolwiek, to tak naprawdę w tobie jednak pozostaje jednak ta frustracja, to zdenerwowanie, jakieś roztrzęsienie, może żal, rozżalenie, cokolwiek. To zostaje. I nawet jeżeli te dzieci spokojnie zaczną rzeczywiście sprzątać i w ogóle zachowywać się, no bo to one są odpowiedzialne za ten bałagan, to ty jednak w środku jesteś jakby rozchwiana. I ja właśnie mówię o odpowiedzialności w ten sposób, że Jeżeli ja wchodzę do domu i widzę Saigon, to wtedy staję przed sobą i się zastanawiam, o co mi chodzi. Jak się teraz czuję? Czuję się, nie wiem, rozchwiana, rozdygotana, zdenerwowana, zaczynam się wściekać. Dobra, i dlaczego? I wtedy dochodzimy do czegoś takiego, że tak naprawdę to ja, zanim otworzyłam te drzwi, to ja miałam nadzieję, że wszystko będzie pięknie poukładane, dzieci będą się pięknie bawić, ja wejdę, przygotuję się obiad, czy tam podam, czy zrobię. I w ogóle wiecie, będzie tak różowo, będą serduszka i w ogóle. A to były tak jakby moje oczekiwania. Natomiast rzeczywistość jest zupełnie inna. I ja wtedy tak naprawdę zaczynam, jest to konflikt między tym, co ja oczekuję, moimi oczekiwaniami, a rzeczywistością. I tutaj dochodzi do takiego starcia. Jeżeli dochodzi do starcia, oczywiście tam zaczynają się pojawiać jakby tam złe emocje. I odpowiedzialność w moim pojęciu i w tym, jak ja to używam, chodzi o to, że jeżeli ja wchodzę do tego mieszkania i widzę Saigon, zaczyna się coś we mnie dziać i wtedy zatrzymuję się. Zatrzymuję się i mówię, co się we mnie dzieje? O co mi chodzi? W czym jest problem? I wtedy mogę spokojnie sobie to wszystko poukładać. Mogę zobaczyć, o co chodzi. Mogę to rozwiązać. Pierwsze zajmuję się sobą i właśnie zajmuję się tym starciem. O co tak naprawdę u mnie chodzi? Co jest z tym starciem? Między tymi oczekiwaniami, które mam, a rzeczywistością, która jest zupełnie inna niż moje oczekiwania. I to jest właśnie w moim pojęciu odpowiedzialność. I ta odpowiedzialność później przechodzi też do tego, że zaczynamy, no nie tylko właśnie w takich sytuacjach domowych, tylko zaczynamy widzieć w szerszym aspekcie, ponieważ fajnie szukać odpowiedzialnych za coś tam, na przykład za ocieplenie klimatyczne i powiedzieć, no tak, bo wtedy jeżeli znajdziemy winnego, to temu winnemu możemy nam jakąś karę dać i możemy go zmusić do tego, żeby on coś tam zrobił i wiecie, i wtedy jestem fajnie, jestem po prostu, jakby to powiedzieć, no jestem bezwinny.
Ale w momencie, kiedy ja stanę sobie sama przed sobą z całej odpowiedzialności i powiem, no dobra, a o co mi tak chodzi, tak naprawdę chodzi i co ja mogę, i wtedy ja mogę, dochodzę do czegoś takiego, jak szukam rozwiązań, co ja mogę z tym wszystkim zrobić, do jakiego punktu tak naprawdę ja jestem odpowiedzialna za to, co się dzieje. I chyba o tym chciałam dzisiaj powiedzieć, o tej odpowiedzialności, ponieważ jeżeli ja zacznę patrzeć się w siebie, patrzeć, o co mi chodzi, patrzeć się w moje emocje, co się ze mną dzieje, to wtedy będę mogła sobie spokojnie dojść do czegoś, właśnie do rozwiązań. Zobaczyć, a co ja bym chciała, jak ja bym mogła to rozwiązać, żebym ja się dobrze czuła i żeby to właśnie wszystko było tak, jak na przykład ja chcę, tylko że wtedy wychodzimy jakby z naszych oczekiwań i wchodzimy już w taki tryb realności, że dobra, ja bym chciała spokoju, czy ja bym chciała posprzątane mieszkanie, no a z dziećmi jest to realne czy nierealne. I wtedy ja sobie mogę już podjąć jakieś działania i mogę zobaczyć, o co mi chodzi i jak mogę dojść do tego, co bym chciała. I to by było na tyle. <laughs> Dziękuję bardzo.